Yo, let's get it poppin', pop, pop, poppin'.
Cześć. W związku z tym, że kwarantanna matką, ale też ojcem kreatywności,
Cudownych rodziców mam.
postanowiliśmy, że dzisiaj podzielimy się z Wami pomysłami dotyczącymi maseczek. W zasadzie dziewczyny z Bohemy to zrobią. Maseczek na wasze szanowne buzie. To co? Złożymy im małą wizytę, co nie? Chodźcie.
Jesteś książkowym molem i normalne doświadczenie książki już ci nie wystarcza? Możesz być jeszcze bliżej ze swoim ulubionym dziełem, które ochroni cię podczas epidemii. Dzień dobry, panie władzo.
Maseczka z książki? Super pomysł, ale jak dla mnie mało praktyczny. Trzeba ciągle ją ze sobą nosić. I zajmuje strasznie dużo miejsca w torebce. A kosmetyki? Kosmetyki do damskiej torebki zawsze się zmieszczą. I na pewno każda z nas ma w tej torebce jakiś kosmetyk, na przykład szminkę, cień do powiek. Z czego masz pod ręką, możesz zrobić maseczkę raz, dwa, trzy. Na pewno nikt takiej maseczki nie będzie miał.
Co jest? Co się dzieje? Trzy nagry... Jezus Maria. No dzień dobry, <laughs> tak. Tak, dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak e, zrobić maseczkę e, z tego, co akurat mamy pod ręką. No ja po, o, pod ręką mam koc, taki, prawda, ładny, puszysty. Nie będziemy go ciąć, bo jest to mój jedyny koc. I tutaj wystarczy tak, tutaj o, bierzemy, zwijemy w taki
Frędzel. Zakładamy za szyję, o tak, żeby było tutaj tak wygodnie, żeby się trzymało. E, tutaj zakładamy sobie teraz tak, a następnie e, owijamy go szczelnie wokół twarzy. Tylko tak, żeby się nie udusić, prawda? No. No, także tak to wygląda. Polecam wszystkim. Świetny pomysł, ja tak będę chodzić. Op!
Kochana, zwariowałaś? Koc? Przecież można się w tym ugotować. Ja, moi drodzy, Wam dam patent na najlepszą maseczkę na świecie. Majtki!
What?
Majtki, majtki, majtki są najlepsze, bo <laughs> każdy je ma. Zresztą dziewczyny, mamy ich bez liku. Mamy w kwiatuszki, w kropeczki, w groszki, w serduszka. Możecie sobie wybierać we wzorkach, jak tylko chcecie. Więc tak, nie ma tu żadnego szycia, wyrywania, cięcia, nic. Bierzemy majtki, przekładamy przez głowę i zakładamy oczywiście stroną wzorka.
W łatwy i prosty sposób zaczepiamy sobie o uszy. Tą część chowamy sobie do tyłu i mamy super maseczkę.
Dalej, dalej.
Więc maseczki są teraz niezbędnikiem. Ja nie muszę się martwić i kombinować, bo w swoją już się zaopatrzyłam, tylko nie do końca rozumiem, jak to ma działać.